Alex, finał programu Taniec z Gwiazdami. Jak to było powrócić na ten parkiet i oglądać z widowni te tańce finałowe?
Niesamowite emocje. Niesamowite emocje, tym bardziej, że ten finał to naprawdę bardzo wysoki poziom, jak i cała, cała edycja. I em, kibicowałem tak naprawdę wszystkim trzem parom. Jedna była dla mnie szczególna, ale nie chciałem mówić, która para, bo, bo nie chciałbym e, z, zranić też pozostałych kolegów, koleżanek, bo z, z wszystkimi się bardzo polubiliśmy. No i bardzo się wzruszyłem tańcem, który razem wykonywaliśmy wszyscy, taki wspólny walc wiedeński, takie pożegnanie się. O, teraz się wzruszyłem też. No, więc to wspaniałe emocje.
A jak było na tych treningach, kiedy widzieliście się właśnie wszyscy razem?
No, była super energia, bo e, niektórzy dopiero co odpadli, inni już troszeczkę wcześniej, więc jak mogliśmy się złapać, e, pozbijać piątki, e, tu naprawdę fajne znajomości e, się zadziały. Zaprzyjaźniłem się bardzo z Adamem Kszczotem, z Kamilem Gwarą, e, z Maćkiem Musiałem, więc jak my się zebraliśmy, to na początku nie mogliśmy się skupić na tym, żeby, żeby się uczyć tańca, ale jak już te emocje opadły, to wtedy, wtedy e, poszliśmy w ten walc. No, tak.
Wiemy, że przynajmniej do ślubu, do wesela twoja przygoda z tańcem będzie trwała. Jak te przygotowania do tego pierwszego, najważniejszego występu?
No dziękuję, no dziękuję.
To ja powinnam zadać to pytanie teraz. To kiedy zaczynamy, mój drogi?
No Magdaleno, tak jak powiedziałem, taniec z gwiazdami się kończy i teraz będziemy mogli.
Bo cały czas była... Właśnie, no właśnie cały czas obowiązywała nas ta wersja. Taniec z gwiazdami się skończy i my zaczniemy tańczyć.
Tak, tak.
Także no na to liczę.
W przyszłym tygodniu, jak, jak odpoczniemy już po, po dzisiejszym afterparty, bo oczywiście takie będzie, więc wszyscy idziemy się pobawić, potańczyć, uczcić to, co, to, co się wydarzyło, to piękne święto tańca.
Mam super nauczyciela.
E, za dwa dni zbieramy siły, idziemy na salkę i się szykujemy na nasze wesele.
I teraz jest to udokumentowane, więc już nie ma wyboru, nie może się wycofać.
Tak. No, teraz jest... Pogrzeb.
Nie ma odwrotu. A czy jest już jakiś pomysł? Czy to będzie klasyka, coś mieszanego?
Ja, ja myślałem, że to będzie bardziej takie powściągliwe, natomiast Magdalena mnie zaskoczyła i
Ja się tak, rozszalałam się, no ale jakbym mogła pozostać, poprzestać na czymś powściągliwym, jak mam tutaj takiego partnera z Tańca z Gwiazdami. No nie, no to, to nie może być nudne.
pokazała taką choreografię z, jakiej, z jakiejś edycji Tańca z Gwiazdami. Skąd?
Tak, ale widzę, że zwątpił we mnie, bo spojrzał od razu i mówi, naprawdę chcesz to zatańczyć?
Skąd? Nie! Ja...
Nauczysz się tego?
Kochanieńka, ja w ciebie nie wątpię, ty jesteś wspaniała, ale w siebie, czy, czy wykonamy to?
<laughs>
No, chcemy, chcemy zrobić yy, naprawdę przez ten program, yy, obudziło to w nas jakiś taki głód yy, tego, że chcemy, że chcemy zrobić, że chcemy coś fajnego zrobić dla naszych gości.
Trochę tak, apetyt wzrósł zdecydowanie. Jakiś fajniejszy taniec.